Dzień dobry Państwu, jesteśmy na przekopie Mierzei Wiślanej. Jest z nami pan prezydent Andrzej Duda oraz premier Mateusz Morawiecki. Bardzo proszę, panie prezydencie, o zabranie głosu.
Szanowny Panie Premierze, Szanowny Panie Ministrze Infrastruktury, Szanowny Panie Wojewodo, Panowie Ministrowie, witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie, dziennikarzy, przedstawicieli mediów, ale także wszystkich naszych rodaków, którzy mają możliwość zobaczyć to spotkanie medialne w tym bardzo specyficznym miejscu, jakim jest miejsce budowy tak zwanego przekopu przez Mierzeję Wiślaną, jak to się popularnie mówi, a tak naprawdę po prostu drogi wodnej poprzez Mierzeję Wiślaną z Zatoki Gdańskiej, poprzez Zalew Wiślany do Elbląga, do portu w Elblągu. Inwestycji, która po pierwsze wzmacnia suwerenność Rzeczypospolitej, bo to jest jej najważniejsza rola, żebyśmy nie musieli pytać naszych sąsiadów, czy możemy wpłynąć na wody Zalewu Wiślanego, nasze wody terytorialne, czy możemy dostać się do portu w Elblągu. Po drugie, po to, żeby ożywić region elbląski, cały tutaj część Pomorza, Warmii, Mazur, właśnie handlowo, po to, żeby mogły tutaj wpływać statki, po to, żeby Elbląg z powrotem odżył jako port, a także żeby poprawić możliwości ruchu turystycznego. Po to jest realizowana ta wielka inwestycja. Byliśmy tutaj z panem premierem nieco ponad rok temu, w ostatnim dniu maja. Dzisiaj jesteśmy w pierwszym dniu lipca i ktoś, kto porówna, czy to materiały filmowe, czy materiał fotograficzny z tych dwóch wydarzeń, ten będzie widział, jak ogromny tutaj nastąpił w międzyczasie progres, jeżeli chodzi o tą inwestycję. Widać, że wszystkie prace biegną w terminie, że tak jak zapowiadano, do przyszłego roku można się spodziewać, że pierwsze jednostki pływające będą już mogły przepłynąć tym nowym kanałem poprzez, poprzez tutaj Mierzeję Wiślaną, a do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie w pełni zakończona ta inwestycja, ściślej mówiąc to, co tutaj Państwo, którzy tą budowę prowadzą, nazywają trzecim jej etapem, kiedy nastąpi pogłębienie Zalewu Wiślanego i w pełnym zakresie udrożnienie portu w Elblągu dla tych największych jednostek pływających, które tutaj będą mogły się poruszać. Dziękuję panu premierowi, że jesteśmy tutaj razem. Inwestycja jest finansowana przez polski rząd, jest obietnicą złożoną jeszcze w dwa tysiące szóstym roku właśnie mieszkańcom Elbląga, tym wszystkim, których interesują walory turystyczne tego, tego regionu, że będzie ta możliwość przepływania i skrócenia znacząco drogi poprzez właśnie polskie wody terytorialne, cały czas bez pytania o zgodę Federacji Rosyjskiej, żeby można było na Zalew Wiślany wpłynąć. Cieszymy się ogromnie z tego, że ta inwestycja biegnie. Ja ze swojej strony dziękuję wszystkim, którzy tutaj na co dzień pracują, którzy prowadzą tą budowę, odpowiadają za to wielkie zadanie inwestycyjne, bo rzeczywiście widać ogromnie postęp tych prac. Mam nadzieję, że to także uspokaja mieszkańców, że most północny już jest gotowy, drugi most jest w tej chwili w, w, już w budowie i będą do dyspozycji w związku z tym dwa mosty. Nie będzie takiego momentu, że nie będzie dojazdu do, nie wiem, Krynicy Morskiej, że ta druga część Mierzei Wiślanej nie stanie się wyspą, tylko rzeczywiście będzie cały czas systematycznie połączona z tą częścią lądową Rzeczypospolitej i, i ta komunikacja będzie tutaj przebiegała bez przerwy. To będzie piękne zarazem miejsce turystyczne. Mamy nadzieję, że będą tutaj mariny, że będą tutaj kafejki, że będzie to także wielka atrakcja turystyczna, że to miejsce będzie niedługo żyło, będzie się cieszyło radością i popularnością i będzie takim, będzie taką nową atrakcją turystyczną rozwijającej się Rzeczypospolitej. Bardzo się z tego cieszę. W zeszłym roku mówiliśmy z panem premierem, kiedy ja prowadziłem kampanię wyborczą, że ta wielka inwestycja to jest jedna z tych inwestycji, które nazywamy planem Dudy. Ja podtrzymuję swoją wolę opiekowania się tą inwestycją, dlatego dzisiaj tutaj jestem razem z panem premierem, ale ona staje się też elementem tego wielkiego, znacznie szerzej zakrojonego wielkiego planu inwestycyjnego, planu dla Polski, który, który jest w rękach pana premiera, który pan premier razem z rządem będzie teraz realizował, a ja będę w tym zakresie polski rząd wspierał, bo patrząc na czas, który mam nadzieję zaczyna być za nami, czyli na okres pandemii koronawirusa, kiedy nasza gospodarka ucierpiała, kiedy ucierpiała choćby właśnie turystyka. Mamy nadzieję, że takie inwestycje jak ta pozwolą tą turystykę nie tylko ożywić, ale przede wszystkim ogromnie wzmocnić w przyszłości, a przede wszystkim, że wielkie inwestycje będą takim ogromnym impulsem rozwojowym dla Rzeczypospolitej, a w efekcie przełożą się na unowocześnienie naszego kraju, podniesienie jakości życia mieszkańców, wzrost stopniowy wynagrodzeń, wszystko to, czego tak bardzo pragniemy, czyli także zbliżania się poziomem życia do tego, jaki jest w najbogatszych krajach na zachodzie Europy. Cieszę się ogromnie, że możemy z panem premierem razem patronować tej inwestycji. Przekazuję głos panu premierowi.
Dziękuję bardzo, szanowny panie prezydencie, panowie ministrowie.
Drodzy wykonawcy, szanowni państwo, to niebywałe, że pierwsze plany przekopu Mierzei Wiślanej to jeszcze szesnasty wiek. To czasy Stefana Batorego, później Eugeniusz Kwiatkowski, a później wielokrotnie była nadzieja na to, że zostanie udrożniony, rozwinięty ten kawałek Polski, przepiękny kawałek Polski wokół Elbląga, Warmia, Mazury, dzięki przekopowi Mierzei Wiślanej. I długie lata, długie dekady nic nie mogło się tutaj zadziać, ponieważ nie było woli i wiary w to, że można dokonać ten przekop, że można zgromadzić środki, środki budżetu państwa polskiego i przeznaczyć na tą wielką, jeśli mogę tak powiedzieć, piękną budowę. Mi się bardzo naprawdę ona podoba. podoba. Dziękuję bardzo pani dyrektor, panu inżynierowi za takie piękne oprowadzenie po tej budowie. Ale szanowni państwo, przekop Mierzei Wiślanej to także wyraz naszego realizmu politycznego. Tak jak pan prezydent powiedział, to umocnienie naszej suwerenności. To także nasza duma, dlatego że nie będziemy musieli pytać naszego wschodniego sąsiada, czy możemy wpłynąć na nasze własne wody terytorialne. I ta duma jest możliwa również dzięki temu, że te plany inwestycyjne uzgodniliśmy wcześniej, że właśnie w ramach planu Dudy, planu inwestycji wielkich, ale też mniejszych, inwestycji w najróżniejsze obszary życia publicznego, usługi publiczne, usługi dla mieszkańców, o których dzisiaj jeszcze będę później mówił, że one wszystkie stają się faktem, stają się rzeczywistością. Tak, wiarygodność jest naszym znakiem firmowym i to tutaj widać bardzo wyraźnie. Ale ta inwestycja, strategiczna inwestycja dla Polski, to nie tylko ten przekop, który tu Państwo widzicie, to także pogłębienie toru wodnego na rzece Elbląg, to także cały system osłon, który będzie pozwalał wykorzystać port w Elblągu w sposób zasadniczo odmienny, dużo bardziej rozbudowany niż do tej pory, a więc to nowe miejsca pracy, to tutaj będą nowe tysiące miejsc pracy dzięki tej inwestycji. Ale niech mi będzie wolno też poszerzyć tę myśl, bo z panem prezydentem często rozmawiamy o pragmatycznym podejściu do całego naszego pięknego Bałtyku. A więc nasza polityka to otwarcie się na Bałtyk i Gdańsk z Gdynią, które stają się największym portem na Bałtyku, stają się i które zabierają przeładunki kontenerowe z portom zachodniej Europy, to symbol sukcesu naszej polityki morskiej, polityki handlowej, polityki portowej. I nasze plany dalsze, a więc port offshore'owy, porty serwisowe w Łebie, w Ustce, także port kontenerowy głębokowodny w Świnoujściu, pogłębiony tor kosztem miliarda dwustu milionów złotych ze Świnoujścia, tor wodny ze Świnoujścia do Szczecina. Odbudowa całego przemysłu portowego, przemysłu morskiego, to myślę jest nasz znak firmowy, a przecież przemysł morski, morze, handel to jedna z dźwigni całego rozwoju gospodarczego. Dlatego dziękuję panu prezydentowi za to, że pan prezydent tak dba o polskie morze i interesuje się wszystkimi inwestycjami, które staramy się realizować w możliwie najszybszym tempie właśnie na polskim Bałtyku. Wszystkie te inwestycje razem, od tej poczynając, tutaj przy niedaleko Elbląga, na Mierzei Wiślanej, to inwestycje, które zmienią strategiczne położenie Polski pod względem politycznym, ale także pod względem gospodarczym. Umożliwią utworzenie nowych tysięcy miejsc pracy, lepszych, wysokopłatnych miejsc pracy, a to jest rzeczywiście część Polskiego Ładu. Polskiego Ładu, który ma doprowadzić do awansu cywilizacyjnego Polski, do tego, aby Polacy wreszcie za kilka, kilkanaście lat zarabiali na poziomie średniej unijnej, przynajmniej takiej średniej unijnej, którą otrzymujemy jako dane z Komisji Europejskiej. To jest, szanowni państwo, możliwe. Jesteśmy coraz bliżej tego momentu i dziś symbolicznie też pierwszego lipca potwierdzamy naszą wolę realizacji tych wielkich inwestycji, ale także tysięcy, a właściwie dziesiątek tysięcy mniejszych inwestycji w całej Polsce, w każdej gminie, w każdej powiecie, dla dobra mieszkańców, dla dobra Polaków. Dziękuję bardzo.
Jeżeli Państwo pozwolą i Pan Premier pozwoli, ja dodam jeszcze jedno do tego, co powiedziałem wcześniej, bo jak być może Państwo wiecie, dosłownie chwilę temu, nie wiem czy minęło półtorej godziny, od momentu, kiedy byłem w gdańskiej stoczni remontowej, w holdingu Remontowa, dokładnie w tej jego części, w tej spółce, która zajmuje się budową statków. I tam przypomniano mi, Że do dwa tysiące piętnastego roku, dopóki ja nie wygrałem wyborów prezydenckich, dopóki Zjednoczona Prawica nie wygrała wyborów parlamentarnych, nie zmieniła się władza w Polsce. Niemożliwe miało być budowanie statków w naszym kraju o kadłubach ze stali amagnetycznej, bo rzekomo Polacy nie umieli takich budować, że tylko w jednym miejscu w Europie, w Niemczech, w jednej stoczni była ta umiejętność. Otóż zmieniła się, proszę Państwa, w Polsce władza. Okazało się, że Polacy są przygotowani do tego, że wystarczyła współpraca pomiędzy ambitnymi władzami stoczni, przygotowanymi do tego ekspertami, pracownikami i ekspertami, naukowcami z naszej Politechniki Polskiej, Politechniki Gdańskiej i innych uczelni technicznych. I w pół roku okazało się, że Polacy potrafią budować takie kadłuby i dzisiaj statki typu Kormoran zaczynają służyć naszej marynarce wojennej. Niedługo będą trzy zbudowane w całości w polskiej stoczni, przy użyciu polskich pracowników, przy użyciu naszej technologii. Dało się, proszę Państwa, dało się. Miało się nie dać zbudować tego przekopu przez Mierzeję Wiślaną. Jest inwestycja, jest realizowana, będzie służyła ludziom, będzie służyła Rzeczypospolitej. Ja mam w związku z tym jedno pytanie. Czemu miała służyć tamta polityka i komu miała służyć tamta polityka, która była wtedy prowadzona? Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy mieli odwagę tych działań i tych inwestycji się podjąć, bo to są inwestycje polskie i dla Polski i które Polakom będą służyły i budowały bezpieczeństwo i suwerenność Rzeczypospolitej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, dziękuję bardzo, panie premierze. Na tym kończymy. Dziękuję.